Turek Pomoże od kuchni. W każdy piątek od osiemnastej pichcimy, smakujemy i poznajemy dobrą kuchnię. Szukajcie nas również na Facebooku. facebook kropka com ukośnik Turek Pomoże od kuchni.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Zaczynamy dzisiejszy program, wyjątkowy, no dzień też wyjątkowy, ale jutro byłby jeszcze bardziej wyjątkowy i dlatego właśnie dzisiaj audycja Turek Pomoże od Kuchni w Wielki Czwartek. I właśnie dzisiaj Michał szykuje coś specjalnego.
Masz rację, Marku, było naprawdę specjalnie. Oczywiście było elegancko, było niesamowicie, a to między innymi za sprawą miejsca, w którym żeśmy jedli. Jedliśmy w klasztorze ojców Kartuzów w Kartuzach, a w zasadzie w refektarzu. Tam stworzyła pani Marysia, u której byliśmy już w restauracji Złota Jesień, stworzyła kawiarenkę pod refektarzem.
No cóż, zaczynamy w takim razie i w takim razie zapraszam do klasztoru Kartuzów.
Dzień dobry, jesteśmy w kawiarence pod refektarzem. Ze mną szefowa tego wszystkiego. Dzień dobry.
Marysia Kosk.
Pani Marysiu, miejsce bardzo, bardzo stare. Ja poznaję po cegłach. To są cegły robione w średniowieczu. One się nazywały, zdaje się, półtora ręczne, dlatego że były tak ciężkie, że jedną ręką nie dało się tego podnieść. Klasztor Ojców Kartuzów.
Kartuzja, tak, Kartuzów. Zakon, który tutaj dużo, dużo po sobie zostawił. Przepiękna kolegiata w wspaniałym mieście Kartuzy i oczywiście przy niej kawiarenka pod refektarzem.
No zaraz, zaraz, ale jak pani się udało tutaj, że tak powiem, zrobić kawiarenkę? Bo na ogół no, w wielu klasztor- w niewielu klasztorach raczej y, są takie miejsca. No znam w Polsce kilka, gdzie są jakieś takie bardziej, powiedziałbym, restauracje, no ale to prowadzą ojcowie. A pani jak tu się udało wejść?
No, dzięki księdzu proboszczowi Piotrowi Krupińskiemu, który dzięki funduszom unijnym odrestaurował tą kawiarenkę i powstało takie piękne wnętrze w tej piwnicy, które przeznaczył na spotkania przy kawie, po mszach i żeby społeczeństwo Kartuz mogło sobie posiedzieć i poplotkować.
I co, plotkują, siedzą po tych mszach, czy nie tylko?
No, nie podsłuchujemy, ale coś tam między sobą mówią po kaszubsku.
Aha, po kaszubsku. No to nasi słuchacze pewnie dzisiaj coś usłyszą po kaszubsku, ale pani Marysiu, czyli tak, to nie restauracja. Dzisiaj tutaj nas specjalnie ściągnęła pani, tak, że tak powiem, jedzenie z kontynent.
Tak, catering jest z restauracji Złota Jesień w Kartuzach.
Byliśmy tam z programem kilka tygodni temu.
Dwa tygodnie temu gościliśmy.
Czyli jedzenia już jesteśmy pewni. Słuchajcie, będzie naprawdę dobre jedzenie, to wam obiecuję ja, pani Marysia, wiadomo, swoje chwali.
No, każda wiewiórka swój ogonek chwali, a szczególnie Kaszubi mają czym się chwalić, bo no, nie ma tak jak Kaszubki, kuch kaszubski jest najlepszy. Mężczyźni jedzą go na śniadanie, obiad i kolację, przed i po. Nie wiem, co robią w nocy, dzisiaj też.
Ale dzisiaj chyba nie.
<laughs>
No dobrze. Dobra, to, to, to jeżeli jesteśmy przy jedzeniu, to chłopaki, co żeście dzisiaj przygotowali? Najpierw przedstawcie się.
Karol Karcz.
Patryk Krzywowski.
To wszystko to wasze dzieło, tak? Począwszy od tamtego zupka, widzę, zupa, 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 tam jakieś pasztety. Ja jak czytałem jadłospis, to o, bardzo mi się podobał tatar z jelenia, dobrze pamiętam?
Zgadza się.
No to trochę o menu opowiedzcie, który z was, Patryk?
Z zup do wyboru będzie żurek i zupa chrzanowa. Z mięsiwa szynka, Pieczona dwanaście godzin na wolnym ogniu.
Mhm.
Rolada z kaczki z sosem Cumberland.
To słuchajcie, od razu wiecie, co gdzie brać, nie? A my sobie będziemy spacerowali.
Roladki z kurczaka z suszonymi pomidorami z dipem serowym.
To takie mało kaszubskie, ale okej.
Pasztet z dzika w cieście.
Nieźle.
Sałatka gospodarza z boczkiem z jajkami przepiórczymi.
O, nawet widzę sadzone te jajka przepiórcze. Fajny pomysł. To to mi się bardzo podoba.
Krewetki z salsą.
A z czego salsa?
Salsa paprykowa i z, pom- z pomidorami.
Okej, okej.
Jajka przepiórcze na sosie takim wiosennym.
Ja już się robię głodny. Jesteśmy w połowie.
Sałat, sałatka serowa.
<laughs> Nie wiem jak nasi goście.
Sałatka serowa. Następnie
Słuchaj, wiesz co, ja mam taki pomysł, dobra? Przestań wymieniać. My zaprosimy państwa <laughs> teraz do jedzenia, a raczej do nalewania, bo od zupy zaczynamy, tak? Jaka zupa?
Od zupy chrzanowej bądź żuru.
No dobra, to my robimy sobie przerwę, a wy nalewacie.
No, miałem okazję popróbować tych smakowitości. Smakowitości, które zresztą widać już na facebookowym profilu audycji Turek Pomoże od Kuchni, bo pojawiły się zdjęcia. Jadłem i rolatki, i, i zimne mięsa, i szynka była robiona podobno w bardzo interesujący sposób, co mam nadzieję jeszcze tutaj w tym programie wyjdzie na jaw i o czym się dowiemy. No ale zupy, zupy niestety nie jadłem i ciekaw jestem, jak te zupy chrzanowe, przede wszystkim chrzanowa i, i żurek smakują gościom.
Patryk już widzę przy kotłach, ja tu się gdzieś taktycznie ustawię. Powiedz mi, co tam masz?
Tutaj mamy zupkę chrzanową na bulionie drobiowo-wołowym, a tutaj mamy
Poczekaj, poczekaj, bo pierwszy chętni przyszli. Dzień dobry, jak tam, głodni?
Oj, bardzo.
Bardzo głodni. To tak, tak zapowiadali wszystko, wszystko.
jajeczko do żurku. Jajeczko pokrojone delikatnie, nie trzeba zjeść wszystkiego,
No tak,
Ale, ale nie dam,
można
tak.
ale, ale trzeba
degustować.
Ale
Porcja może być mniejsza.
wszystkiego posmakować.
degustuj, degustuj z jajeczkiem, no.
No to tylko troszeczkę, nie całe.
Proponuję degustację z jajeczkiem.
A, sprytnie widzę, pokroiłeś na plasterki, nawet połowę.
Można, można. Wszystko można. Pan tu się przygotował.
Oczywiście.
Co lejesz? Żurek klasyczny?
Żurek klasycznie pani poprosiła, klient nasz pan.
Patryka, powiedz mi, jak tam robicie na zakwasie, rozumiem, swojego wyrobu pewnie.
E, robimy na zakwasie, ale też mamy swój, e, że tak powiem, tajny składnik, który nie jest składnikiem instant, ale nie zdradzamy swojego przepisu na żur, ponieważ jesteśmy, jeśli chodzi o żurek, myślę, że pierwsi w
Ja tą drugą połóweczkę wezmę.
Słuchaj, ja chcę wstawić...
kategorii od jeden do dziesięciu.
Ja chcę wstawić dzisiaj żur z mąki właśnie żytniej. Powiedz mi, zrobi mi się do...
Tak, tak.
Zrobi mi się do soboty? Zakisi?
Z mąki żytniej zależy jaki zakwas, czy będzie go pan miał, że tak powiem, na takim kupnym zakwasie typu żur, że ten kwasek osadza się na dole, czy będzie pan go robił sam?
Nie no, będę robił sam. Właśnie dzisiaj chcę zalać mąkę wodą.
Znaczy, tak, tak, dziękuję.
W międzyczasie Patryk dzielnie wydaje.
Tak.
Ja poproszę, przepraszam, mogę się włączyć?
Proszę, chrzanowa?
Poproszę chrzanową, na spróbowanie, tak.
Chrzanową bez jajeczka.
Bez jajeczka.
To chrzanową się je bez jaj.
A z czym chrzanową dajesz?
Ja, pro, ja proponuję na czysto, ona ma specyficzny smak, ponieważ ona jest dosyć aksamitna podczas przełykania, a, a chrzan firmy Dagoma oczywiście wyłoni nam się na podniebieniu po dosłownie trzech sekundach.
Czy dużą ilość czosnku pan daje, powiedzmy, na pięć litrów wody?
Wczoraj sprasowaliśmy sobie czosneczek, że ładnie się zamarynował z majerankiem. I dopiero pięć ząbków czosnku na około dwa i pół litra zupki, czyli bulionu, tak.
A Patryk opowiada, jak robił tą zupę, a jak ta zupa smakuje, bo pani widzę już w połowie.
Tak powiem, bardzo dobra, delikatna, wykwintna, dosyć taka ostrawa, tak jak, tak jak chrzan i ma Przepiękny aromat.
A skąd pani przyjechała? Mogę zapytać? Z Kaszub czy co?
Z Kaszub. Tak, tak.
Z Kaszub. A, to pani zna takie zupy czy nie? Bo ona trochę do żuru podobna. Gotujecie tutaj takie rzeczy?
Trochę. Raczej nie, raczej nie. Raczej tradycyjnie gotujemy. Także ciekawa opcja zupki. Dziękuję bardzo.
Patryka, ty uczysz tutaj, widzę naszego gościa zupy robić chrzanowej.
Tak,
Mo- może nie uczę, ale opowiadam, jak ta zupka powstawała.
Chciałbym taką zupę zjeść na śniadanie wielkanocne. Bardzo pasuje do jajka, pasuje chyba do nastroju Wielkiej Nocy.
Wie pan co, dla nas to nie jest problem.
Do...
Złota jesień oferuje również cateringi, także zapraszamy.
Zapraszamy.
Taką zupkę dla pana na śniadanie zrobimy.
To trzeba mnie tą formę wybrać, bo samemu ja z góry Wieżycy aż.
A pan skąd przyjechał tutaj do Kartuz? Z góry? No to tak blisko, Kaszuby.
Pamiętam, tak, centrum Kaszub, bo to <laughs> najwyższe wzniesienie na Kaszubach. I pamiętam zupę taką z dzieciństwa, ale potem nie spotkałem. Rzadko chyba, rzadko można spotkać w restauracjach w ogóle, a sądzę, że szkoda, bo jest znakomita.
Szkoda, ale ja, ja miałem okazję jeść, nie powiem w jakiej restauracji, ale ten chrzan wychodził mi nosem. Aż. To jest
To jest, są dobre proporcje chyba i jest taka lekka w sumie, no i tak, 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 tak. Już nie mówię szczególnie do mikrofonu, że powinna być dobra na ten drugi dzień również. <clears throat>
<coughs> Zupa, jak słyszeliśmy, ostrawa, ale nie, nie, nie jesteśmy dzisiaj w Czechach, broń Boże. Jesteśmy w klasztorze Kartuzów, w kawiarence pod refektarzem. Radzę zajrzeć na facebookowy profil audycji Turek Pomoże od Kuchni, bo to są naprawdę przepiękne wnętrza. No i wspaniałe, coraz piękniejsze potrawy pojawiają się na stołach, co również na tych zdjęciach znakomicie widać. Wracamy już niebawem.
Audycja zawierała lokowanie produktów firmy Dagoma, trójmiejskich sklepów Merkus oraz kartuskiej kawiarenki pod refektarzem.
Turek Pomoże od Kuchni. W każdy piątek od osiemnastej pichcimy, smakujemy i poznajemy dobrą kuchnię. Szukajcie nas również na Facebooku. facebook kropka com ukośnik Turek Pomoże od Kuchni.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Dzisiaj, przypomnę, audycja no niezwyczajna, bo w dzień też niezwykły. Zwykle w piątki po osiemnastej, a tymczasem dzisiaj po osiemnastej i to w klasztorze Kartuzów w kawiarence pod refektarzem. Czas na przystawki i przekąski. Dzisiejsza kolacja ma formę bufetu. Dzięki temu zamiast tradycyjnego posiłku złożonego no na przykład z dwóch czy trzech dań, nasi goście mogą spróbować tych dań aż kilkunastu. Jakich?
A wy co, dziewczyny, już po zupie, co tam nakładacie? Dzień dobry, wieczór.
Dobry. Zaczynamy od innych przekąsek.
A, bo wyście zupy nie jedli.
Tak, nie chciałyśmy w tym tłumie stać po prostu.
A, to dobra decyzja, strategiczna.
Teraz sobie tak, żeby mieć pełen wybór i możliwości.
No jaki wybór? Widzę, że to...
Przepyszne rzeczy. To jest, to jest rolatka, to jest rolatka, tak.
Ale a pani wie, co pani je? Rolatka.
Koleżanka przed chwilą jadła i poleciła.
Uh-huh.
Właściwie do końca nie wiemy, co to jest, ale zaraz się dowiemy od kucharza.
Dobra, dowiedzmy się od kucharza. E, Patryk, Patryk, chodź, zapraszam cię. Słuchaj, pytanie jest, co jemy?
To przyrządzałem, także mo- mogę opowiedzieć.
O, no wiedzieliśmy, do kogo trafić.
Pesto z bazylii przesmarowane na rozklepanym na tak zwany papier yy, drobiu. Na to suszone pomidorki.
A drobiu, jaki drób? Pewnie pierś?
Pierś z kurczaka, tak.
Mhm.
No oczywiście te wszystkie tam żyłeczki trzeba powycinać, jako że musimy ją sprasować. Pomidorki dlatego się trzymają w postaci rolatki, bo są pocięte najpierw. Pieprz, sól, troszkę czosnku i pesto z bazylii. Może pani kupić gotowe, ja robię akurat sam.
Bo troszkę w kuchni włoskiej pracowałem, także to są, to jest bazylia, normalnie z takiego ładnego, porządnego drzewka bazylii, oliwa z oliwek, przetarta i przesmarowana. I daje taki nietypowy aromat, bo jest goryczka i słodycz.
A proszę mi powiedzieć, proszę mi powiedzieć, dlaczego taka technika dwunastu godzin pieczenia tej szyneczki, na czym polega?
Znaczy, ale poczekajcie, poczekajcie.
Bo ona musi być...
Najpierw przerwa, bo do, dorwaliśmy się do szynki, tak? Powiedz mi najpierw, co to wielki kawałek szynki.
E, ogromny kawałek szynki, który dwanaście godzin zajmował nam piec.
Patryk, ja zapytam, jak smakuje?
Jeszcze nie wiem, ale chciałam się...
A, to proszę, proszę smakować, a ty powiedz, dlaczego dwanaście godzin.
Ja powiem panu tak, że my dzisiaj z kucharzami e, sami zachwycaliśmy się, że coś fajnego wyszło.
Deli- bardzo delikatna, wilgotna, tak, ma, ma dwa smaczki, pyszna. W związku z tym proszę mi powiedzieć, dlaczego dwanaście godzin?
osiemdziesiąt stopni. Musi mieć cały czas osiemdziesiąt stopni.
I tylko, czyli ona jakby parzy się.
W momencie, kiedy w środku ma temperaturę siedemdziesiąt stopni, jest gotowa. Już ma smak.
Rozumiem, że, on, że ta szyneczka jest jakby w, w czystej postaci włożona do piekarnika, czy też o folią ofoliowaną?
Tak, jest zamarynowana, ale
A nad, a ja rozumiem, ale czy, czy folią okrywacie, czy też czysta, tak?
czyściutka, nie, czysta. Dlatego on osiemdziesiąt stopni.
Bez dodatku wody. Aha, no dziękuję bardzo. Będziemy testować w domu. <laughs>
Dzień dobry, pan już sobie coś nałożył?
Ja sobie nałożyłem kiełbaskę, wygląda tak jak biała, ale musi być bardzo mm, smaczna, ponieważ widać, że nie jest jakaś blada, tylko ma fajne kolory.
Mhm, a to, to...
Biała kiełbasa u mnie w domu zawsze jest pierwszy, na śniadanie w pierwszy dzień świąt Wielkanocy, więc już przyspieszam.
No to u większości. Ju, już się panu podoba.
Już przyspieszam, już przygotowuję się, boję się, że potem takie nie dostanę w święta i to może być kłopot.
A sos jaki?
Sos jest na pewno chrzanowy, nie wiem,
Sos chrzanowy z cebulą i z zasmażką.
A powiedz, no właśnie, a powiedz mi to takie zielone, co trochę zbladło, to co, koper?
Majranek.
jakiś, jakiś majeranek. I czosnek też nie, tutaj
Majranek, aha, no.
Nie, czosnek, czosnek jest w kiełbasie.
nie. Ale wygląda smakowicie, zachęcam.
No to niech pan próbuje, smakuje.
Także tak? Dziękuję, tak.
Przepraszam, przepraszam, a czego pan szukał przed chwilą, tam pokazywał koledze?
No pasztet z jelenia to jest rewelacyjna rzecz.
To teraz ma pan na talerzu?
Tak, to co mam na talerzu tutaj kolega mi polecił i naprawdę rewelacja. No czegoś takiego, <laughs> powiem szczerze, nie jadłem do tej pory, ale to jest po prostu przysmak wyśmienity. Rozpływa się w ustach zapach, smak, w ogóle przyprawione doskonale.
Jerzy Karpiński, lekarz wojewódzki.
Jerzy Karpiński, tak jest. Dyrektor Wydziału Zdrowia Urzędu Wojewódzkiego.
Panie dyrektorze, no to do pana pytanie jak najbardziej. Smaczne, dobre, zdrowe?
Bardzo smaczne. Zdrowe. Myślę, że to akurat jest zdrowe, chociaż większość potraw.
No ale tosta pan ma na talerzu obok tego, no to trochę mniej zdrowe.
No właśnie tak sobie trochę, widzi pan, <laughs> oddzieliłem.
No i lekarz, i tosta.
Ale myślę, że raz w roku można sobie pozwolić <laughs> z odrobinę szaleństwa, aby sobie podnieść nastrój, bo to naprawdę tutaj atmosfera jest wyśmienita, wyśmienita widać.
A proszę powiedzieć, co pan próbował oprócz tatara?
Próbowałem tak, pasztet z kaczki, próbowałem tutaj szynkę gotowaną dwanaście godzin, no rewelacyjna też w smaku rozpływająca się, wyśmienity smak, dodatkowo tutaj krewetki bardzo mi smakowały, no i jajeczka przepiórek podane w dwóch różnych, no w ogóle czuję się naprawdę jak w prawdziwym zamku, jak król.
Ach, to ja, to, to, to ja was zostawiam, jedzcie, zapytam o tego jelenia.
Dziękuję.
A nie mówiłem, szynka rzeczywiście przyrządzana w specjalny sposób i w specjalnej temperaturze, bodaj osiemdziesiąt stopni Celsjusza. Nie wiem, czy już ktoś mówił o tej szynce trochę więcej niż tylko pan dyrektor Karpiński, ale może jeszcze wszystko przed nami, może jeszcze wszystko przed nami i przed dziewiętnastą i o szynce też więcej się dowiemy. Pyszne wszystkie te zimne mięsa były i te pasztety i tatar z jelenia również wyśmienity. Szkoda, że tak mało dotarło do radia. No ale więcej o tych smakowitościach już za kilka minut, bo za kilka minut wracamy Do kawiarenki pod refektarzem, do klasztoru Kartuzów i za chwilę będziemy dalej próbować tych smakowitości, a oglądać je można na facebookowym profilu audycji Turek Pomoże od Kuchni.
Audycja zawierała lokowanie produktów firmy Dagoma, trójmiejskich sklepów Merkus oraz kartuskiej kawiarenki pod refektarzem.
Turek Pomoże od Kuchni. W każdy piątek od osiemnastej pichcimy, smakujemy i poznajemy dobrą kuchnię. Szukajcie nas również na Facebooku. facebook kropka com ukośnik Turek Pomoże od Kuchni.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
No i wracamy do smakowania, do miejsca niezwykłego. Dzisiaj wszystko niezwykłe. Przypominam, audycja Turek Pomoże od Kuchni zwykle dzieje się na antenie Radio Plus w piątki po godzinie osiemnastej. Dzisiaj w Wielki Czwartek właśnie o tej porze. No a miejsce też niezwykłe, bo klasztor Kartuzów, kawiarenka pod refektarzem w Kartuzach. Właśnie wracamy do smakowania.
Klepiemy ją na papier, zawijamy w roladę.
Patryk, ty znowu coś tłumaczysz.
Yy, tak, yy, roladę z kaczuszki faszerowaną yy, mięsem z cielęciny i żurawiną.
Słuchaj, strasznie poszliście, mocno poszliście w dziczyznę. Przed chwilą był nasz gość zachwycony pasztetem, nie pasztetem, tylko to był tatar z jelenia.
Tatar z jelenia.
Jaka część jelenia?
Wie pan co, kolega chyba robił comber, ale nie jestem do końca pewny, ponieważ byliśmy rozłożeni na działy, ale kojarzę.
Produkcja, produkcja w każdym razie się udała, bo strasznie bardzo chwalili.
Tak. Kolega Adam.
Kolega Adam.
Ten, który ostatnio też zajmował się dziczyzną.
A, macie własnego człowieka od dziczyzny.
Tak jest.
Dzień dobry, pani to jak tak widzę, to wydaje mi się, że kaszubka z dziada pradziada.
No nie wiem, czy to widać, ale tak, tak właśnie jest.
Widać, bo po akcencie słyszałem, jak pani rozmawiała.
A, ja specjalnie chciałam tutaj kaszubski akcent włączyć, bo tak właśnie sądziłam, że skoro Trójmiasto jest niedaleko od Kaszub, to, to jakiś akcent kaszubski by się na te święta przydał.
A co pani na co dzień robi?
No, zajmuję się prowadzeniem szkoły, niewielkiej szkoły podstawowej. Danuta Pioch, dyrektor szkoły podstawowej w Mojuszu.
Pani Danko, no to pewnie pani doskonale wie, jak są obchodzone święta na Kaszubach, święta Wielkiej Nocy. Mniej więcej takie potrawy, jak tutaj lądują na wielkanocnych stołach?
No niestety nie, dlatego tradycyjnie zaczęłam od żuru, bo właśnie żur. Żur i śledź, jak mówili Kaszubi, żur i śledź to byle dwaj pestne brace. Czyli jedzono tutaj rzeczywiście bardzo postnie, bardzo skromnie i te stoły uginające się tutaj dzisiaj są dokładnym zaprzeczeniem tego, co tutaj w tym regionie obowiązywało.
No dobrze, czyli to faktycznie wielkanocne śniadanie było takie skromne?
Chodziło o to, żeby to śniadanie było przede wszystkim przygotowane z produktów, które są niezbędne w tak zwanej święconce. Chodziło o to, żeby się podzielić tym wszystkim i żeby tradycji stało się zadość. A oczywiście potem już po śniadaniu można było sobie pofolgować i wtedy na stół wyjeżdżały pieczone gęsi, kaczki faszerowane, wszystko, czym gospodarstwo domowe mogło się rzeczywiście w święta pochwalić, a A Kaszubi przygotowywali sporo rzeczy we własnym zakresie, wędzili, robili różne przetwory mięsne, także nie było skromnie, ale do powiedzmy Wielkiej Soboty i do śniadania tego porannego zasiadano raczej w skromnym takim towarzystwie, jeśli chodzi o zastawę na, na stole.
No to jeszcze zapytam o kaszubski koszyk święconkowy. Chleb Na pewno, na pewno sól, na pewno pieprz, baranek z jakiegoś ciasta, trochę o symbolice tych wszystkich produktów.
Oczywiście y, powinno tam być jajko, bo to jest symbol nowego życia i to z tym się generalnie kojarzy. Y, poza tym koniecznie chrzan, który ma być w wyobrażeniu ludowym takim symbolem siły człowieka. Powinna się znaleźć sól, która konserwuje różne rzeczy, ale też jest takim symbolem oczyszczenia. Chleb bezsprzecznie. Jakieś y, ciasto, najlepiej drożdżowe, bo takie jest...
No kuch kaszubski, no jak żeby inaczej.
Młodzowy kuch, oczywiście.
A młodzowy to co to znaczy?
No drożdżowy.
A, kurczę, jestem z Nordy, ale kaszubskiego tak niespecjalnie, zapomniało mi się.
Powinien być bukszpan i coś, coś zielonego, co daje nadzieję na, na to. Tak przynajmniej w tej etymologii ludowej się to wywodzi, nadzieję na, na lepsze przyszłe życie, to przyszłe życie.
No i ładniej jest z bukszpanem jakoś tak, prawda? Zapraszam na facebookowy profil audycji Turek Pomoże od Kuchni. Tam coraz więcej zdjęć z kawiarenki pod refektarzem. To tam powstawała dzisiejsza audycja, do której wracamy już za chwilę.
Audycja zawierała lokowanie produktów firmy Dagoma, trójmiejskich sklepów Merkus oraz kartuskiej kawiarenki pod refektarzem.
Turek Pomoże od Kuchni. W każdy piątek od osiemnastej pichcimy, smakujemy i poznajemy dobrą kuchnię. Szukajcie nas również na Facebooku. facebook kropka com ukośnik Turek Pomoże od Kuchni.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Ze mną nasi radiowi goście, Sandra i Bartosz. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wygraliście konkurs.
Tak.
A dodatkowo Sandra wygrałaś konkurs dla swojego męża, bo on z nami był, zdaje się, tydzień temu.
Tak jest.
Bartosz.
Tak, jakoś się udało. Żona chciała zrobić mi małą niespodziankę. Z racji tej, że dużo pracuję, tak, przebywam, przebywam.
No gdzie pracujesz? Powiedz, przypomnij naszym słuchaczom.
Różany Gaj, hotel.
No gotowaliśmy z tobą.
Tak, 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 wspólnie tydzień temu.
Bartosz wiedział, że zaprosisz go?
Nie, dowiedział się wczoraj wieczorem.
I co?
No i surprise mały, po prostu wracam z pracy i kochanie, jedziemy jutro na mały pokaz, tak?
No dobra, uśmiech na twarzy ci nie schodzi, słuchaj, jak to jedzenie, jesteś czymś zaskoczony, nie jesteś, robicie tak samo, jak to wygląda?
No nie schodzi. Znaczy ja jestem troszkę zaskoczony, bo to bardzo, bardzo smaczne. Bardzo proste, tak jak lubię.
Aha.
Z niczym przesadą, prosto.
Co próbowałeś? Powiedz, jak ci smakowało.
Jadłem wszystko.
Wszystko.
Uwierzcie mi wszystko.
Ja wiem, bo szewc bez butów chodzi, czyli jak gotujesz, ja wiem, jak to jest.
Jeszcze właśnie stoję przy stoliku z deserami i tutaj myślę, co na co się ruszymy, tak? Ale najlepsze były właśnie krewetki z salsą paprykową. To było mistrzostwo.
I, pa- i pasztet z dzika z pistacjami.
Tak jest. Tak.
A jak powiedz, widziałem tam tatara z jelenia.
Też jadłem, uf, mistrzostwo. Bardzo dobre. Tylko według mojego to bym bardziej doprawił. Lubię doprawiać.
A ty, słuchaj, powiedz mi, gotuje mąż w domu na co dzień, czy nie? Czy za dużo pracuje?
No nie bardzo.
Oła, to kto gotuje, ty?
Rzadko. Tak.
No co ty mówisz?
Rzadko gotuję w domu. Jakieś urodziny, święta.
Bardziej okolicznościowe. Zamiast szukać gdzieś, gdzie zrobimy sobie imprezkę, tak? Typu urodziny, to za to tak, w domu.
Robimy je w domu.
Z czego ja gotuję? Siedzę, jak to się mówi, w garach.
Słuchaj, to dzisiaj masz wolne, smakujcie i...
Tak, dzisiaj właśnie jest to wszystko odwrócenie, jak w kalejdoskopie się odwróciło. Zamiast ja gotować, to gotują, że tak powiem, dla mnie.
Widzę, że się nam zrobiło tłoczno przy stole z deserami. Patryk, co to te wszystkie kolorowe takie kieliszeczki, szklaneczki?
Właśnie mówię, że chciałem pomóc Państwu, U nas słodkościami zajmuje się pani Mirka, a nie chcę kogoś okłamywać, jako że do końca nie znam całej receptury przepisów, także nie chciałbym.
Ale coś mniej więcej wiesz, co jest w tych kieliszeczkach, kubeczkach?
Jest na bazie śmietany zrobiony krem, zależy od, w zależności od smakowy mamy na pewno kiwi, do tego mamy cytrynowy, pomarańczowy, baza galaretki i do tego e, sposób zabarwienia na kolor pistacjowy. Sam jestem ciekaw, jak go pani Mirunia, nasza kochana, zrobiła.
No, pani się przyłożyła do kremu, zdaje się, jakiego?
Chyba tak, tak wnioskuję melonik w galaretce i śmietanka.
A jaki smak tej śmietanki?
Taki subtelny, delikatny, kremowy oczywiście, pyszny.
Ale cytryna czy nie cytryna?
Nie, taki właściwie półcytrynowy, delikatny. To jabłko albo...
Jabłko w środku jest, tak, ale jest to przepyszne i chyba nie tak tuczące, jak wygląda.
Hmm. To ja jeszcze zapytam, co jeszcze jedzą nasi goście. Śmichy chichy widzę, to znaczy, że deser smakuje, a pani nawet dwa kieliszki trzyma.
Proszę nie podglądać.
No nie podglądam, no taką mam pracę.
Koleżance trzymam, koleżance.
A koleżance. No dobrze, to co pani je za krem?
Rewelacyjne. Pierwszy deserek na bazie pistacji. Przepyszny. Wyraźnie widać, czuć smaczek pistacjowy, a to jest z wiórkami kokosowymi.
Nasi goście z Dagomy, co tam było dagomowego w tych daniach? To co wyczuł?
No więc widzę, że wszyscy przy deserze, a my spóźnieni jesteśmy na szarym końcu, że tak powiem. Dojechaliśmy do połowy. Ja rozpoznałem zupę chrzanową z chrzanem Dagomy. Bardzo dobra.
Co jeszcze było?
Natomiast słuchaj, pomidory suszone, ale w czymś takim zawiniętym. Nie wiem, co to było.
Rolada drobiowa.
No, rolada drobiowa. Na początku myślałem, że to jest w ogóle ciasto, ale później jak posmakowałem, to zaskok pełen. Pomidory rewelacyjne.
No dobrze, jak to by smakowało?
Smakowało bardzo i ja czekam, gdzie znajdę wiśnie drylowane nasze z Dagomy, bo pewnie gdzieś w deserach.
To szukajcie, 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 szukajcie.
Pamiętam, że były.
No, szukajcie, a znajdziecie. Wracamy właśnie do deseru.
Dzień dobry, dzień dobry, raczej dobry wieczór by się chciało powiedzieć. O komuś spadł kubeczek po pysznym deserze. My teraz będziemy robili deser. Karolina, cześć.
Cześć.
Masz fajny strój, jesteś mniszką prawie.
Takie stroje nosili tutaj w zakonie kartuzjanów.
No dobrze, ciekawe, czy jedli pana kotę.
Nie sądzę, ale to taka innowacja z naszej strony.
No dobrze, słuchaj, garnek stawiamy. Dzisiaj kuchenka nie gazowa, kuchenka elektryczna. Co dalej?
Dalej będę dodawała dwieście mililitrów mleka i trzysta mililitrów słodkiej śmietanki.
Uh-huh. Ile procent tłuszczu?
trzydzieści.
Patrz, gęsto się robi, zaczynają na ciebie patrzeć. Peszysz się trochę?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> No, czekamy chwilę.
W tym samym czasie zalewam żelatynę około trzema łyżkami wody.
Gorącej, bo widzę, że paruje.
Tak, tak, gorącej wody. Od razu wymieszam.
I co?
A, trochę mi wpadło.
No dobra, mam nadzieję, że ci się ta śmietanka nie zżeluje.
Nie, nie da rady.
Czyli ty w małej ilości wody rozrabiasz żelatynę.
Tak, ponieważ deser jest płynny, on musi się zżelować, dlatego jak najmniej wody jest tutaj wskazane.
Karola, nie przypalić się tam, zobacz, ta śmietanka zaczyna już się gotować. To daj mi, daj mi może mieszadełko, ty sobie roz...
Znaczy nie, ja sobie poradzę, jest okej, to już jest
A, no, sobie poradzisz, dobrze. Kurczę, popatrzcie, no.
samolubna.
Dobra, chciałem pomóc.
Okej, do naszej śmietany dodajemy świeżo zaparzone espresso, ponieważ nasza panna cotta będzie z czekoladą i espresso.
Mhm.
Najpierw dam czekoladę, bo ona będzie się dłużej roztapiać.
Czekolada biała.
Czekolada biała, najzwyklejsza.
Ciekawe, nie widziałem jeszcze pana koty z ciemną czekoladą.
Nie.
Ale jest na sali Bartek, który gotował u nas w poprzedniej edycji programu. Zapytam go, ciekawe, czy robi pana kotę z czarną czekoladą.
Być Może?
I wtedy białą kawę byśmy zrobili.
Dobrze. Więc dodaję espresso.
Mhm.
Panna cotta pięknie zmienia kolor.
No jeszcze nie pachnie, poczekaj, włożę tu. Nie no dobra, śmietanka pachnie, pachnie kawa.
Tak? E, odstawiam naszą panna cottę, ponieważ żelatyna i e, masa mleczna powinna mieć mniej więcej tę samą temperaturę.
Ja myślałem, że to będziesz gotowała, że dziesięć minut, piętnaście.
Nie, szybko się zagotowało.
Słuchaj, na razie widzę na nagrywaczce minuta pięćdziesiąt siedem. Naprawdę nieźle ci idzie.
E, dodaję żelatynę.
Co ważne, nie już na kuchence, tak? To musi być odstawione.
Nie, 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 zdjęłam już z ognia.
Pięknie ci się rozpuściło to. Pokaż tam, czy są jakieś grudki?
Nie ma.
Nie ma, ta.
Jest pięknie.
A pokaż, ja chcę zobaczyć.
Oczywiście.
No dobra, nie ma, słuchajcie, Karola mówi prawdę. A teraz najfajniejsza część.
Tak.
Ja nie pomagam, słuchajcie, ja nie pomagam.
Szkoda.
A teraz szkoda, tak? Masz liczną widownię.
Cieszę się.
A i tak na co dzień tutaj, powiedz, robisz w kawiarence tę panna cottę?
Panna cottę nie, ale wszelkie inne desery, które są w gablocie, są mojego autorstwa.
A jakie tam są desery w gablocie?
W gablocie mamy deser Kinder Bueno, to jest krem z białej i ciemnej czekolady.
Ale piękne to jest. Magda, czy ty zrobiłaś zdjęcie tej gabloty? Magda mówi, że pewnie zrobiła. Zobaczycie gablotę w kawiarence pod refektarzem. O, robi wrażenie.
E, mamy też e, deser na bazie musów owocowych, truskawkowego i brzoskwiniowego, przekładany pianką agrestową.
Czyli tu na same desery przyjeżdżają chyba goście. Co? Kusicie dziewczyny, kusicie.
Kusimy, kusimy, to jest nasza główna zaleta. Oprócz tego w gablocie y, mamy jeszcze pleśniaka kaszubskiego, tutaj nasze regionalne ciasto, sernik i jabłecznik oraz codziennie inne ciasto dnia.
No dobrze, to co? Kończymy, kończymy nalewanie tego wszystkiego i zaraz co robimy? Wydajemy? Nie, no bo to płynne.
Będziemy wydawać, bo przygotowałam dla Państwa troszeczkę wcześniej, ponieważ wiedziałam, jak, jaki jest proces tężenia panna cotty.
A. Czy, a ile to, powiedz, właśnie musi stężeć? Lodówka czy zamrażarka?
W lodówce trzy godziny i panna cottę, żeby przełamać słodki smak białej czekolady, będziemy podawać z sosem wiśniowym, do którego wykorzystaliśmy wiśnie firmy Dagoma.
No właśnie pytali się, gdzie te wiśnie, nie mogli znaleźć.
Są w sosie. Wiśnie były gotowane z ciemnym cukrem muscovado, który ma cudowny posmak melasy. Dodaliśmy do niego również cytrynę, aby jeszcze troszeczkę spowodować, by było kwaśniejsze. Dlatego myślę, że słodki smak zostanie przełamany przez nas.
No ale nie trzeba było przełamywać. Mnie się dostała panna cotta bez wiśni i bez cytryny i była naprawdę wyśmienita.
Kończymy dzisiejszą kolację. Pani Marysiu, zadowolona pani z gości? My już po wspólnym zdjęciu.
Ja wolałabym, żeby goście mi tutaj odpowiedzieli, czy są zadowoleni, bo to jest najważniejsze.
No dobra, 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 dobra. Ja się trochę bałem, powiem, bo to pierwsza kolacja w takim stylu. Pani Marysiu, pani doświadczenie ma chyba, no bo tak, ja myślałem, że stół szwedzki wprawdzie będzie stołem szwedzkim, ale że będzie też stół polski, kartuski, przy którym państwo sobie będą musieli usiąść. Nikt nie narzekał, chyba się ludzie świetnie bawili.
Ale kartuzjanie nigdy nie narzekają. To jest naród, który trochę górali, trochę tych, co nie zdążyli do Ameryki. No tutaj nie da się inaczej. Wszystko jest okej.
Gotowali dzisiaj dla nas?
Karol Karcz.
Chodź, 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 Patryk, chodź, chodź.
I Patryk Przymowski.
Dla tych panów brawa jeszcze raz poprosimy.
To ja skorzystam z okazji i chcę powiedzieć, że oczywiście byliśmy live na Facebooku dzięki Magdzie i Adzie i też im zróbcie oklaski. Panowie, panowie szefowie kuchni, chciałem zapytać, słyszeliście jakieś słowa krytyki? Coś komuś nie smakowało? Coś komuś nie pasowało?
Raczej wszystkim smakowało.
Brak uwag.
Tak jest w kawiarence pod refektarzem. Dziękuję. Już prawie koniec naszej kolacji. Pani Danka już ubrana.
No, to święta może od, od jutra albo pojutrze.
Trzeba święta przygotować. Pani Danko, jeszcze życzenia jakieś po kaszubsku dla i naszych słuchaczy, i dla Kaszebów wszystkich, i dla wszystkich, którzy nas słuchają.
No i te życzenia już po godzinie dziewiętnastej w Radiu Plus. Jeszcze na chwilę zajrzymy do kawiarenki pod refektarzem, żeby ich posłuchać, a poza tym, żeby usłyszeć, co za tydzień w programie.
Audycja zawierała lokowanie produktów firmy Dagoma, trójmiejskich sklepów Merkus oraz kartuskiej kawiarenki pod refektarzem.
Turek Pomoże od kuchni. W każdy piątek od osiemnastej pichcimy, smakujemy i poznajemy dobrą kuchnię. Szukajcie nas również na Facebooku. facebook kropka com ukośnik Turek Pomoże od kuchni.
Audycja zawiera lokowanie produktu.
No i właściwie kończymy już dzisiejsze wydanie programu, programu realizowanego, przypomnę, w kawiarence pod refektarzem w Kartuzach. Obiecane życzenia jeszcze pozostały, życzenia dla, dla was, drodzy słuchacze Radia Plus, od pani Danki.
Wszystkim słuchaczom Radia Plus życzymy wszystkiego balnego na jastrę, ostrego degusa, a dobrego jedzeniego. Błogosławieństwa Bożego to Kasiabi wiedno wszystkim rzeczom. Ja myślała, że to jest taki prosty i jasny, ale jasna sprawa, że tego nie pierwi.
No przecież. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne i kończymy kolację w kawiarence pod refektarzem. Michał, powiedz jeszcze, bo obiecaliśmy, gdzie za tydzień.
Za tydzień kolacja w tawernie w Gdańsku. To restauracja rybna, więc na pewno będzie dorsz, będzie też coś, co jest związane ze świętami. Tak mi obiecał szef kuchni Tomasz. A dzisiaj to już wszystko. No i przede wszystkim życzę wam smacznych świąt Wielkiej Nocy. To tyle, do usłyszenia, a ja idę sprawdzić, jak mój zakwas na żur. Michał Turek.
No to trzymaj się, Michał, do usłyszenia. Z życzeniami swoją drogą nie przesadziłeś. Pani Danka jakoś tak więcej powiedziała.
Audycja zawierała lokowanie produktów firmy Dagoma, trójmiejskich sklepów Merkus oraz kartuskiej kawiarenki pod refektarzem.